No i ruszyli mężczyźni w maratonie, dystans 42 km, 195 metrów podzielone na 10 pętli, a i będzie troszeczkę chodzenia, będzie na pewno niesamowity wysiłek, będzie fajna zabawa.
I ruszyły panie w rywalizacji dzisiaj na dystansie maratonu. Życzymy oczywiście paniom także powodzenia. No i czekamy za około 20 minut, myślę 25 minut już będzie pierwsza.
Już chyba 7 lat organizujemy w Białym Borze Mistrzostwa Polski w maratonie oraz Mistrzostwa Polski sztafet na dystansie maratonu. No, frekwencja dzisiaj, tak jak zwykle, to jest dystans bardzo wymagający, więc frekwencja może nie za wysoka, ale około 50 zawodników, śmiałków zdecydowało się na rywalizację na tym królewskim dystansie z 402 km 195 metrów. To jest właściwie od 9:00 do 17:00 będą maszerować wokół jeziora Łobez. No ale także sztafety. Tutaj mamy 16 sztafet w różnych kategoriach wiekowych, ale także w kategoriach męskie, żeńskie oraz miksty. No i tutaj będą rywalizować 16 sztafet i będą walczyć o Mistrzostwo Polski tradycyjnie już dookoła jeziora Łobez na pętli 4200 metrów. Mamy tutaj najlepszą zawodniczkę na świecie dzisiaj startującą w Białym Borze, rekordzistkę świata w maratonie. Jest to Ela Wojciechowska, która pięciokrotnie ostatnie 5 sezonów wygrywała tutaj w Białym Borze, ustanawiając rekord, niesamowity rekord świata. Więc dzisiaj spodziewamy się także zwycięstwa Eli Wojciechowskiej, bo właściwie pokonanie Eli Wojciechowskiej dotychczas było niemożliwe, więc przegrała tylko raz w życiu z Agnieszką Sosnowską, ale to było raz w życiu na krótszym dystansie, ale na dystansie maratonu właściwie nie ma równych ani w Polsce, ani na świecie.
Wydaje się, że dobre warunki są. Jeżeli chodzi tutaj na słoneczku, to jest około 10 stopni, a w lesie nawet chłodniej, więc myślę, że dla tych maratończyków, którzy dzisiaj zdecydowali się na start, to są warunki idealne do tego, aby właśnie rywalizować. Myślę, że ta temperatura około 12:00 będzie około 14-16 stopni. To chyba idealne warunki do rywalizacji. Myślę, że długość wysiłku jednak tych najlepszych bardzo podobna jak u biegaczy. Myślę, że angażowanie mięśni, no tutaj właściwie w Nordic Walking mamy zaangażowane wszystkie partie mięśniowe. No wysiłek jest niesamowity. No i dystans, najlepsi zawodnicy w kraju w granicach 4:30 przemierzają maraton. Maratończycy biegowo 2 godziny z lekkim haczykiem, więc podwójna ilość czasu potrzebna jest do zakończenia takiego maratonu, do ukończenia maratonu, więc ten wysiłek jest zdecydowanie, uważam, większy niż u biegaczy. No tutaj jeżeli chodzi o... Nie ma właściwie zasady, bo Ela Wojciechowska jest bardzo szczupła, wysoką dziewczyną, chodzi długim krokiem, ale są zawodnicy, którzy chodzą bardzo, są niskiego wzrostu, chodzą bardzo drobnym kroczkiem i też osiągają znakomite wyniki. Właściwie nie ma tutaj jakiejś zasady, która by wskazywała na to, że ktoś jest bardziej uprzywilejowany lub mniej. No, liczy się wydolność organizmu, wytrenowanie, przygotowanie do zawodów.
Profesjonalne chodzenie z kijkami tutaj jeżeli chodzi o taką sportową wersję już Nordic Walking, jeżeli chodzi o zasady, no są bardzo podobne jak ogólnie przyjęte, czyli na przemian strona praca rąk i nóg, zazwyczaj jedna noga i jeden kijek musi mieć kontakt z podłożem. To jest takie zasadnicze warunki, które trzeba spełnić. Następnie jest to przeprowadzenie dłoni za linię bioder, pochylenie kijka do podłoża, postawienie, zabicie kijka pomiędzy nogą wykroczną a zakroczną, no to już właściwie takie elementy sportowe, które sędziowie oceniają na trasie i za to nakładają kary lub pochwały dla zawodników. No tutaj, jeżeli chodzi o techniki, są bardzo różne, ale ogólnie przyjęta jest określona w regulaminie zawodów i ona musi być przestrzegana, a nadzorują to wszystko sędziowie Polskiego Zrzeszenia Nordic Walking.